Do wykonania piłeczki użyłam sznurka około sto sześćdziesiąt centymetrów. Zaczynamy od złożenia końcówki w taki sposób, aby udało się stworzyć na końcu pętelkę. Ważne jest to, abyś pamiętała, że ta pętelka jest takim jakby rdzeniem, jądrem tej piłeczki, dlatego ważne jest, aby była możliwie najbardziej okrągła. Tą niepotrzebną, krótszą końcówkę sznurka odetnij, zostaw tylko tą długą i złap kuleczkę pomiędzy dwa palce. I ważne jest to, żeby między tymi palcami był zachowany odstęp. I zacznij owijać sznurek wokół dwóch palców. Pamiętaj, żeby mieć zachowany odstęp. Łącznie owijamy tak, że na górze masz trzy sznurki obok siebie, na dole też, natomiast z przodu widzisz takie dwa i pół. Wepchnij tą kuleczkę między te sznurki i teraz, tak jak owijałaś pionowo, zaczniemy owijać poziomo, czyli pod palcami, pod tym owinięciem przekładam sznurek i wyciągam go na górze. I to jest moje pierwsze owinięcie. Powtarzam dokładnie to samo, tak żeby mieć łącznie trzy owinięcia. Teraz upewnij się, czy wszędzie po każdej stronie masz trzy owinięcia. Jeśli wszystko się zgadza, to to jest czas na ściągnięcie oplotki z palców. Utworzyła Ci się taka jakby ósemka. Teraz będziemy oplatać sznurkiem znowu pionowo, wkładając najpierw od góry sznurek do górnej części ósemki i od spodu wyciągając. Powtarzamy to wszystko tak samo, tak aby znów z każdej strony uzyskać trzy oplotki, czyli żeby po każdej stronie naszej piłeczki były dokładnie trzy sznurki. To jest czas na sprawdzenie, czy po każdej stronie mamy po trzy sznurki. Jeśli tak, przechodzimy do nadawania kształtu. Najpierw musisz znaleźć początek całej piłeczki, czyli ten rdzeń, który robiłaś na początku, a następnie zobaczyć, który, która część sznurka jako pierwsza była oplątana. Możesz to zrobić za pomocą pociągania tych sznurków. W momencie, kiedy zauważysz, że pociągasz za ten, który już bezpośrednio jest przy tym rdzeniu, przy tym jądrze, wiesz, że musisz jako pierwszego go tak jakby wyciągnąć z tej piłeczki.
Ten sznurek zacznie robić Ci się dłuższy. Musisz spojrzeć, jaki jest kierunek jego wyplatania i go pociągać, tak jakbyś chciała cały sznurek wyciągnąć z tej piłeczki. Ona zacznie robić się coraz bardziej okrągła i nie zrażaj się na początku tym, że możesz się gubić. Ja też się na początku gubiłam. Jeśli tak się stanie, zacznij pociągać za poszczególne sznureczki, zobaczysz, który musisz pociągnąć jako kolejny, żeby ta pętelka się wciągnęła w piłkę, a Ty żebyś mogła pociągać za sznurek dalej. Po czym poznać, że skończyłaś? W momencie, kiedy dochodzi już do pociągnięcia końcówki sznurka, czyli już żadna pętelka z tej piłeczki nie będzie wystawała.